Dzień dobry, Kościele. Teraz dopiero widzę, jak dużą częścią naszego kościoła jest kościół dziecięcy. Jest to mała armia, która robi tu właśnie trochę zamieszania, ale super, super, że są. Muszę wam powiedzieć, że bardzo się za wami stęskniłam. Nie było mnie tutaj dwa miesiące i naprawdę radość mnie rozpiera, że mogę widzieć dzisiaj wasze twarze i stanąć przed wami. To naprawdę wielki przywilej, zaszczyt. I zaraz opowiem, co tam u mnie, ale jestem bardzo ciekawa, co tam u was. Jak, co słychać? W porządku? Jest okej? Dobrze? Byłam na takim obozie Start dla nastolatków i nauczyłam się, że teraz się mówi, że jesteśmy na essie. Jak jest dobrze, to jest essa. Także fajnie. Mam nadzieję, że jesteście na essie. Um, jedliście dzisiaj śniadanie? Tak? Nie? Okej. Niektórzy nie, to ja też nie. Ale dzisiaj trochę o śniadaniu opowiemy i o jedzeniu. I tak jakbym miała was zapytać, co u was, no to ciężko właśnie tutaj się dowiedzieć co, ale dobrze, że jest essa. U mnie też. Przez ostatnie dwa miesiące byłam na różnych wyjazdach, urlopach, ale też byłam na praktykach studenckich, które muszę odbyć. I w tym roku byłam na praktykach na oddziale chirurgii dziecięcej. To jest bardzo ciekawy oddział. Tam przyjeżdżają różne ciekawe przypadki rodziców z dziećmi na S O R. Oprócz tego, że dzieciaki co chwilę łamią się na tych parkach trampolin i trzeba nastawiać te złamania w środku nocy, to są też takie śmieszne przypadki. Na przykład raz dostałyśmy takie wezwanie do zapalenia pępka z panią doktor. No ciekawe, okej. Okazało się, że do, do, dowiedziałam się tego, że niektórzy rodzice, kiedy rodzi się niemowlę, to pępek stanowi taką świętość. To jest, wiecie, oni rozkładają dywan i biją pokłony przed tym pępkiem, ale broń Boże go dotknąć i wyczyścić. No i okazało się, że wystarczyło właśnie wyczyścić owe zapalenie pępka. To było dość zabawne, ale był taki jeden przypadek, on się zdarzył w tym roku, kiedy nie było zabawnie. Nie było wiadomo, co, co się dzieje dziecku, dlatego że od kilku godzin wymiotowało, traciło przytomność, zyskiwało ją, płakało. To był dwuletni chłopiec i lekarze nie wiedzieli, co się dzieje. Wyniki miał tragiczne, jego stan się pogarszał. Okazało się, że ten dwuletni chłopiec, raczkując po podłodze w kuchni, gdzieś tam zobaczył coś kolorowego, wziął to do ust i niestety połknął trutkę na szczury. I nie udało się y, odwrócić skutków, jakie to ta trucizna wyrządziła w jego organizmie.
I trzeba uważać bardzo na to, co wprowadzamy do naszego przewodu pokarmowego, bo to może siać spustoszenie bardzo szybko. To, co jesz, jest bardzo ważne. I żeby ułatwić nam zrozumienie tego procesu, potrzebuję trzech ochotników. Czy jest jakiś ochotnik? Zapraszam. Zjemy teraz śniadanie. Nie wiem, czy was to zachęci, czy nie, ale będziecie jeść. Więc zapraszam. O, Kama, super. Brawo dla Kamili. Super. Mogłabyś krzesełko sobie wziąć i też przy stole usiąść, żeby tak było, tak jak trzeba, nawet mamy zastawę. Proszę bardzo, zapraszam Adam. Brawo dla Adama. Czy jeszcze ktoś? Sebastian, może ty. Super. Wyglądasz, jakbyś nie jadł rano śniadania. Proszę bardzo, to jest wasza zastawa. Wybaczcie, ja nigdy nie pracowałam w gastro, ale wiem, że to jest tak w szanujących się restauracjach, że dania powinny naraz wjechać na stół, ale dzisiaj tak nie będzie. Będzie tak, że wasze dania będą po kolei wjeżdżać. Proszę bardzo, widelczyki dla każdego. Zacna zastawa. Więc poproszę o danie numer jeden. Myślę, że Kamila, to będzie danie dla ciebie. Proszę bardzo. Być może trochę ostygło. Tak, oczywiście jedz, tak, to twoje, smacznego. Jak widzicie, jest to fast food, tak? Kupiłam maka. No i tak, smacznego, a to sflaczały już takie frytki, ale z najlepszego maka w Bydgoszczy. Nie wiem, czy wy też na Świętej Trójcy jecie, ale najlepsze frytki. Tam jak posolą, nigdy tak nie posolą frytek. Bardzo polecam. Obok Galerii Londo. I, ale nie, proszę jedz. Tak, tak. Śmiało. I widzicie, czasami tak jest, że jemy sobie fast food i Kamila zje sobie teraz tego burgerka, albo nie zje, nieważne, ale już jak będzie, przyjdzie pora obiadu tam o piętnastej, to Kama na pewno chętnie zje sobie jakiś schabowy, czy tam rosołek, cokolwiek robicie w domu z Szymonem, ale chodzi o to, że to nie daje siły na cały dzień. To jest taki fast food, on daje energię tylko na chwilę. No, Kama, no nie najesz się tym tak na, na chwilę, to cię tak nasyci, ale później przejdzie dalej i no znowu będziesz chciała jeść. I tak jest w naszym życiu, że czasami, czasami łapiemy, łapiemy taki słomiany zapał. Obejrzymy jakiegoś TED Talka, gdzie gościu wstaje codziennie o piątej rano, bierze zimny prysznic i biegnie dwadzieścia kilometrów. I może nawet kilka dni będziemy tak próbować, ale to nie da nam energii i motywacji, żeby robić to ciągle. To, to jest taki słomiany zapał, że tylko na chwilę łapiemy coś, ale no, to jakby ta energia się kończy, dlatego że bierzemy siłę nie z tego źródła, z jakiego powinniśmy. I tak to jest z fast foodami. On nie da nam siły na długo. Poproszę danie numer dwa.
Danie numer dwa. O, okej, danie numer dwa idzie. Danie numer dwa e, nadaje się dla jakiegoś dużego mężczyzny, więc Adamie, to jest twój posiłek. Nie wiem, czy dacie radę tak na hopsa. Dacie radę? Uuu, brawo, brawo chłopaki. Więc mamy tu danie numer dwa. Proszę, Adamie, możesz się częstować. No, nie wiem właśnie za co. No właśnie, możesz się przesuńć, bo chwilę tu spędzisz jeszcze. <laughs> I tak też może być, że czasami żerujemy na innym człowieku, że inny człowiek, drugi człowiek jest źródłem naszej energii. I pytanie, no jest fajnie, czasami mamy jakiegoś super charyzmatycznego lidera, motywującego, albo jakiegoś przyjaciela, który jest w ogóle dla nas przykładem zachowania i, i żerujemy i bierzemy z niego energię, jesteśmy takimi wampirami energetycznymi. Ale wiecie, ja trochę znam Matiego i on jest sympatycznym chłopakiem, ale wiem, że jakbym to zaczęła go dźgać i w ogóle jeść go, to wiem, że w końcu powiedziałby ej, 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 nie, nie, trzeba mocniej. I, i ja mam dość, ja nie chcę, żebyś mnie jadła. Idź sobie, dziewczyno, zrób sama jedzenie, nie żeruj na mnie, nie? Mati jest spoko, ale on właśnie już ma dość, nie? Że ci ludzie uciekną nam z tego stołu, bo ile można żerować na kimś, ile można ciągnąć od kogoś energii. Oni w końcu tracą tą chęć pomagania nam i, i dawania nam się wykorzystywać i uciekają. Także to jest właśnie danie numer dwa. Kiedy pokłady tego drugiego człowieka się kończą, my też nie mamy tej energii, nie mamy motywacji do działania, nie mamy siły, kiedy już zabraknie tego drugiego człowieka. Jest jeszcze jeden rodzaj posiłku. Sebastian, mam nadzieję, że nie możesz się doczekać. Dziękuję, Dagmara. Nie wiem, czy zobaczycie, co tutaj jest, bo widzicie, ja y, jadłam wczoraj obiad, jadłam też banana, tutaj jakaś cytrynka i, i kawusia i, i w ogóle i ja to wszystko zebrałam. E, I proszę, Mati, to jest twoje danie. Mogę ci nałożyć nawet. Proszę bardzo. Nie wiem, czy I C F Online widzi. E, o, śmierdzi trochę, no to prawda. Ale proszę bardzo. Proszę, to jest mój banan z wczoraj. Proszę, proszę. Proszę bardzo. Smacznego. No co, wy nie chcielibyście tego zjeść? Proszę. Daj jeszcze na chwilę. Dzięki. Nie, no kto? Nie chciałbyś? Co ty? Ania? Ania, dawaj! No nie chcesz? Nie zjesz tego? Co ty? No co ty? No, może pastor?
A, dobra, proszę. Nie mogę, bo się wyleje. <laughs> No, Tymek, nie chcesz? Jeszcze z tamtej strony zapytam. Nie przyjedź mi chyba tutaj. Nie. <laughs> Nie no, proszę, może Kasiu, no spróbuj. Ale to, a to jest, słuchajcie, ale to jest to, co my jemy codziennie. Taki syf przyjmujemy codziennie. Nie wiem, może nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale ten cały syf, który czytamy w social mediach, to jest właśnie taka kupa. Takie wymiociny. Karl Lenz ma kochankę. Codziennie przyjmujemy do siebie jakieś informacje, które w ogóle są dla nas nieakceptowalne, ale wkładamy to do środka. Karmimy się takimi wymiocinami. My takie coś jemy na co dzień. A teraz was to brzydzi? Seba, proszę. Nie, nie, żartuję. Wiecie, podobny przykład miałam na tym obozie Start i chłopak w tym momencie zjadł. Zjadł tego kabanosa. Ale byłam w szoku. Serdecznie pozdrowienia dla Karola. No, to było, to wyszło spod kontroli. Ale dlaczego myjemy z cudzego śmietnika? Dlaczego myjemy takie pomyje? O, przyszły, przyszły ratunek. Jeszcze chwilkę. Możesz się poczęstować od Sebastiana albo od Kamy. To jest właśnie takie jedzenie kupy. Co nas obchodzi to, co się dzieje w naszym malutkim światku ewangelicznym w kościele dwa miasta dalej. A my co chwilę przyjmujemy to do siebie. Co nas obchodzi to, co dzieje się u pastora w Australii za oceanem. Ale my karmimy się tym, przyjmujemy to, wkładamy to do naszego wnętrza. I tutaj nie chodzi w tym kazaniu o wykład z dietetyki. Nie wiem, czy już to poczuliście. Ale dlaczego wkładamy do naszego życia pomyje codziennie? Świat mediów jest pełen właśnie takiego bagna. I ja od jakiegoś czasu nie pozwalam innym ludziom wkładać czegoś takiego do swojego serca. Kiedyś rozmawiałam z naszym pastorem Michałem i właśnie była jakaś taka drama w naszym ewangelicznym światku i uznałam, że zapytam go o zdanie w tej sprawie. I on powiedział: Ula, znam tego człowieka, szanuję jego służbę i nawet nie oglądałem tych filmików, nawet nie wiem, co oni tam gadają, dlatego że szanuję go, wiem, jaki jest i chcę go zawsze motywować i nie chcę w ogóle słyszeć, co ktoś tam sobie o nim gada. I od tego czasu staram się świadomie niektórych rzeczy nie słuchać, nie oglądać, scrollować dalej, dlatego że nie chcę wkładać takich wymiocin w swoje serce. Dziękujemy ochotnikom.
Słowo możesz wziąć sobie na później. I to, co wkładamy do środka, do naszego wnętrza, potrafi zrobić wiele bałaganu w środku. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze o tej historii tego chłopca dwuletniego, którą opowiadałam na początku, który zatruł się trutką na szczury. Substancja, którą się zatruł, to był fluorooctan sodu i to jest bardzo toksyczna substancja dla ssaków i insektów. I dawkę śmiertelną dla człowieka e, szacuje się na dwa do dziesięciu miligram na kilogram ciała. Miligram to jest jedna tysięczna grama. dwa do dziesięciu miligram na kilogram. Tak mała dawka może zabić, ale był też przypadek śmiertelny śmierci przy dawce zero przecinek siedem miligram na kilogram. siedem dziesiątych miligrama na kilogram ciała zabiło kogoś. Takiej trucizny. Przecież tego to w ogóle nawet nie widać, nie? A zabiło kogoś. I kiedy dajemy do siebie dostęp toksycznym substancjom, to robimy sobie niezły bałagan. I ja myślę, że moje życie wygląda pięknie. Myślę, że mam super życie, naprawdę. Mam studia, które lubię. Będę robić w przyszłości to, co mi się podoba. Mam świetnych przyjaciół, cudownego chłopaka, kochających rodziców, świetny kościół, najlepszy w Polsce. Więc czego chcieć więcej? W ogóle wszystko jest okej. Ale też nie zawsze karmię się z tego źródła, z którego powinnam. I był taki czas w moim życiu, kiedy dopuściłam do swojego życia bardzo toksyczną osobę. I tacy ludzie mają to do siebie, że oni wracają. I kiedy przygotowywałam kazanie na ten obóz Start Camp, to właśnie tydzień przed, kiedy przygotowywałam się i był taki intensywny czas dla mnie, ten człowiek wrócił. Nie mogłam się skupić, to było naprawdę trudne. Ale pewnego dnia wstałam i postanowiłam, że nie chcę zatruwać swojego życia, że nie chcę ciągle się podtruwać, że nie chcę wkładać do swojego serca takiego syfu i go zablokowałam. I zdałam sobie sprawę, że nie chcę tego ciągłego siłowania się, bo tak mała dawka zero przecinek siedem miligrama może zabić. Tego nawet nie widać, a może powoli zabijać w nas życie. I jest w Biblii taki fragment człowieka, który żył jak pączek w maśle. Miał bardzo dobrze, jego ojciec był super bogaty. No i ten człowiek wymyślił sobie, że opuści dom swojego ojca i no, spróbuje żyć na własną rękę. Trochę go rozumiem, też miałam taki etap w życiu, poszłam na studia, ale trzeba dojrzeć do tego, żeby później mamę po stópach całować za każdy słoik, za każdą sałatkę wpakowaną do, wpakowaną do pudełka po lodach.
No ale ten człowiek był na tym etapie, że chciał ułożyć sobie sam życie, ogarnąć się sam. I czytamy w Ewangelii Łukasza w piętnastym rozdziale. Ojciec zatem podzielił między synów dorobek swego życia. Krótko potem młodszy syn spieniężył wszystko, wyjechał daleko, prowadził rozwiązły tryb życia i roztrwonił majątek. Gdy wszystko stracił, w kraju, gdzie przebywał, nastał wielki głód. Wówczas i jemu zaczął doskwierać niedostatek. Wynajął się zatem u jednego z obywateli tego kraju, który wysłał go do swoich wiejskich posiadłości i zatrudnił przy wypasie świń. Pracując tam, pragnął najeść się strąków, którymi tuczono świnie, lecz nikt mu nie pozwalał. Wtedy oprzytomniał, iluż to najemników mego ojca, pomyślał, ma chleba pod dostatkiem, a ja tu z głodu ginę. Dlaczego on jadł ze świniami? Dlatego, że był daleko od stołu ojca. Gdyby został u ojca, został w domu, nadal mógłby jeść wszystko, czego zachce, mieć dużo pieniędzy. Ale że on oddalił się od ojca, to musiał jeść ze świniami. To musiał stoczyć się na dno. I wierzę to, w to, że przed każdym z nas ojciec zastawia stół. Że przed każdym z nas stoi zastawiony stół. Wystarczy tylko do niego podejść, ale Pan Bóg cały czas czeka z zastawionym stołem, aż przyjdziemy do Niego. Weźmiemy to, co nas nakarmi naprawdę. I to jest czwarty rodzaj jedzenia, o którym chcę mówić dzisiaj. Że przed każdym z nas stoi stół pełen tego, czego akurat nam potrzeba. I to jest najlepsze jedzenie ever. To jest to, czego my w środku potrzebujemy. To jest przebaczenie, miłość, akceptacja. To jest to, że możesz sięgnąć po Biblię, która wierzę, że naprawdę ma wpływ na nasze życie i może je zmieniać. To jest to, że nie musisz nic płacić, a będziesz żyć wiecznie, bo Pan Jezus zapłacił wystarczającą cenę. I wierzę, że przed każdym z nas jest zastawiony ten stół i wystarczy chcieć, żeby do niego podejść, stanąć przed nim i jeść i czerpać to, co Pan Bóg chce, żebyśmy mieli. Chce, żebyśmy się tym karmili. A czasem nie jemy, najemy się tego, co nie trzeba. Czasem zjemy fast fooda, który zadziała tylko chwilę. Fajnie jest przez chwilę, ale po jakimś czasie wyczerpują się te siły i potrzebujemy innego źródła. Czasami żerujemy na innym człowieku, który nam w końcu ucieknie, bo ile można znosić kogoś na swojej głowie.
A czasami jemy syf, jemy truciznę, co chwilę się podtruwamy. Wkładamy do swojego serca to, czego nie powinniśmy. Umieszczamy w swoim życiu ludzi, których w ogóle nie powinno tam nigdy być. Ale jest stół, który na ciebie czeka. I wierzę, że ważniejsze, ważniejsze śniadanie niż rano zjedliśmy właśnie dzisiaj, teraz. I to, co czeka na ciebie przy tym stole, to jest intymna relacja z Panem Bogiem. Taka, kiedy jesteś tylko ty, On, nie słyszy nikt więcej. Chciałabym, żebyśmy się teraz pomodlili, bo wierzę, że Jezus nieustannie zaprasza nas do tego stołu. I chcę, żebyśmy z Niego jedli. Więc Boże, chcemy stanąć przed Twoim stołem. Dziękujemy Ci za to, że Twoja łaska jest tak ogromna, że nie ogarniemy jej nigdy. Ale Panie, chcemy zdawać sobie sprawę z tego, że Ty zawsze czekasz. Mimo że my gubimy się, nie jemy, nie karmimy się z tego źródła, z którego powinniśmy, to dziękuję Ci za to, że Ty zawsze czekasz i będziesz czekał ze swoim stołem, z tym, czego akurat ja potrzebuję, Panie. Przepraszamy Cię za to, że czerpiemy z innych miejsc, że podtruwamy się świadomie, że wybieramy zło. Ale Panie, w tym momencie, cokolwiek nie dzieje się teraz w naszym życiu, chcemy przyjść do Ciebie i powiedzieć: tak, Panie, chcę jeść z Twojego stołu, z żadnego innego, ale chcę zdawać sobie sprawę z tego, że Ty masz dla mnie najlepsze jedzenie. Że nie ma lepszego źródła niż Ty, Panie. Chcemy przyjmować Twoją akceptację, Twoją miłość, Panie. To wszystko, co dla nas masz. Chcemy to przyjmować i dopuszczać do swojego serca i tylko to, Panie. Chwała Tobie niech będzie. Amen.